Witam Was, nazywam się Rovski i dzisiaj zapraszam na odcinek, gdzie sobie wejdziemy na latarnię morską Stilo. Taki tam odcinek, wpadłem na pomysł, bo jestem teraz nad morzem z rodzinką i wypożyczyliśmy rowery i będziemy sobie jechać na latarnię i może wejdziemy, więc tak. I właśnie korzystając z tej okazji, że jestem nad morzem i chyba dłużej, przez dłuższy czas nie będzie takiej okazji, to powiem wam ciekawostkę o, nie wiem, taką geograficzną ciekawostkę o tym, z czego się składa brzeg morski. No to tak, zaczynamy od wydmy. Za wydmą jest zaplecze wydmy oczywiście, czyli te lasy wszystkie. Wydma to wiadomo, piaszczysty taki wał utworzony na brzegu i znane takie roślinki, no to są takie trawy albo dzika róża. Potem mamy plażę. No to plaży nie muszę tłumaczyć, no bo każdy, kto był nad morzem, to wie, co to jest plaża. Mamy potem linię wody, czyli te, ta, takie zapadnięcie mini w tej wodzie, tam gdzie dochodzi woda właśnie. Potem jest podbrzeże morskie i na tym podbrzeżu jest strefa ref, czyli takich mielizn pod, podbrzeżnych. Jak widzicie takie coś, takie jakby wysepki, to to jest lido. No i potem już mamy morze. Także dziękuję za uwagę, polepszyłem waszą <laughs> wiedzę geograficzną, wiem, nikt nie pytał, ale tak jakoś mnie wzięło. Zapraszam i miłego oglądania. No, to taki rower jest mój, wypożyczony. Jechałem z górki po tym deptaku i bez pedałowania.
A tu mamy ripple marki. <laughs> Ripple marki. Przy okazji to nie ta latarnia, ale znalazłem taką opuszczoną latarnię, ma klimat. Ale niestety nie wejdę, bo niedaleko są chyba straż leśna jest, a tutaj jest ogrodzone. Plus nie będę przez to przeskakiwał, bo jeszcze sobie coś zrobię, a trzeba dojechać do prawdziwej latarni, a nie takiej opuszczonej. Macie tutaj ostatni ten. Uh! No. To git. W sumie to też pewnie niestabilne, plus schody są jakieś opierdzielone. Bo tutaj w środku powinny być schody, a nie ma. No trudno, jedziemy dalej.
Co ciekawe, latarnia ta została wybudowana w, na początku dwudziestego wieku stylem nowoczesnym jak na tamte czasy, czyli połączono stalowe elementy takimi właśnie śrubami. No fajnie to wygląda. <laughs> Tutaj macie latarnię, piękna, fajna, wysoka. I teraz zanim się z wami pożegnam, krótkie informacje na temat latarni. Sama latarnia ma trzydzieści trzy i cztery dziesiąte metra. Światło jest położone na siedemdziesiąt pięć metrów wysokości nad poziomem morza i ma zasięg dwudziestu trzech mil morskich. Także ja się z wami żegnam, dziękuję za uwagę. Mówił do was Rovski, pozdrówki i żegnam.
Tearing out, tearing out pieces of me to replace the broken pieces of you. Tearing out, tearing out pieces of me to replace the broken pieces of
I'm fucking broken. You see me.